Szczęść Boże, cześć, witajcie. Zaczynamy tradycyjnie od Ewangelii, którą Kościół nam daje na dzisiejszą niedzielę. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do faryzeuszów: Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami, imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani, podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie. I zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt choćby chciał stąd do was przejść, nie może, ani stamtąd nie przedostają się do nas. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem 5 braci. Niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten. Lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Mamy dzisiaj ogromny kontrast w Ewangelii. Po pierwsze, co rzuca się od razu w oczy, to to, że ten, który leży u bram pałacu tego bogatego człowieka, on nosi konkretne imię. Chociaż wydawałoby się tak po ludzku, że on jest tym, który nie ma nic. Czyli byśmy powiedzieli, że jest nikim. Obolały, biedny, owrzodziały, psy przychodziły, lizały jego wrzody. A ten, który mieszkał w pałacu, codziennie, wystawnie ucztował, piękne purpury, szaty na co dzień nosił, ale jego imienia nie znamy. To znaczy, że nie w majątku, nie w pieniądzu, nie w rzeczach materialnych, które często gromadzimy, kumulujemy, jest nasza wartość. Ale ta wartość jest nas wpisana przez to, że jesteśmy podobni do Boga. Nie na tym rzecz polega, żeby robić z siebie cierpiętnika i nie o to tutaj chodzi. Tylko Bóg chce ci dzisiaj powiedzieć, że nieważne w jakiej sytuacji życiowej jesteś, ale warto, żebyś był blisko Niego. I co ważniejsze, nawet twoje cierpienie, a może zwłaszcza twoje cierpienie, ma przed Panem Bogiem olbrzymią wartość. Każdy twój ból, każda twoja rana, wszystkie twoje wrzody, to co cię niszczy, co jest dla ciebie ościeniem, to przed Bogiem ma ogromną wartość. To przed Bogiem nigdy nie będzie zapomniane. I jaki jest koniec tych obu? Rzeczywiście Łazarz, jako przyjaciel Boga, idzie na łono Abrahama, idzie odebrać nagrodę. Bogacz, pisze Ewangelia, tylko zostaje pogrzebany. Ślad po nim ginie. Może warto dzisiaj odkryć, że w życiu nie chodzi o to, żeby gromadzić, kumulować, żeby nawet czasami kosztem drugiego ten majątek zdobywać, ale chodzi o to, żeby po prostu być człowiekiem, żeby zauważyć człowieka w człowieku. Gdyby ten bogacz tego, który leżał u stóp jego pałacu, zauważył, to pewnie znalibyśmy jego imię. Dlatego bądźmy dzisiaj też tymi, którym Pan Bóg daje imię po to, żeby ono nie poszło w zapomnienie. Pan Bóg dał nam imię po to, żebyśmy przez ten świat, przez to życie szli dobrze czyniąc. Żeby nasze imię było rozpoznawane jako ten, który nosi to imię. To człowiek pełen miłosierdzia, pełen miłości, pełen dobroci. I jeszcze jedna rzecz. Jezus mówi, że choćby nawet ktoś z umarłych powstał, to jeżeli nie uwierzyli prorokom, jeżeli nie uwierzyli Słowu Boga, to nawet jeżeli by się takie nadzwyczajne wydarzenie wydarzyło, nie uwierzą. Nie szukajmy dzisiaj nadzwyczajnych znaków, ale zaufajmy Słowu Boga, który przychodzi dzisiaj i chce cię przekonać, że Twoje imię jest dla Pana Boga ważne, Twoje imię jest dla Pana Boga cenne, ale zauważ też, że ten drugi człowiek, który żyje obok ciebie, on nie jest bezimienny. On też ma imię. Warto, żebyś go zauważył. Warto, żebyś mu służył, żebyśmy razem mogli spotkać się w niebie.